Obława na ludzi w Ukrainie, czyli początek Igrzysk Śmierci. TCC przeprowadza masowe naloty w miastach. Wcześniej były tylko mobilne punkty kontrolne, ale teraz doszli do punktu, w którym napadają na restauracje, puby, stand-upy, koncerty, wesela. Jeśli jesteś mężczyzną i nie masz zbroi przeciwko mobilizacji, twój los jest smutny. Zabiorą ci telefon i wepchną do minibusa. Gdzie cię znajdą tydzień później, nie wiadomo. Tutaj widać, jak po koncercie znanej grupy muzycznej policja w połączeniu z TCC po prostu łapie mężczyzn i zmusza ich do wsiadania do minibusów. A tutaj w piątek robią naloty na bary i restauracje. Przybyli na wesele i próbowali porwać pana młodego. Doszło do tego, że nie obchodzi ich, z jakiego kraju pochodzi człowiek. Polski obywatel w szoku poprosił o pomoc. Jego też chcieli wysłać na wojnę. Siłownie również opustoszały po nalotach TCC i policji. Jedyne, co pozostało, to masowe naloty na domy mieszkalne w poszukiwaniu mężczyzn. Widziałem już coś podobnego, ale to było w latach 40. i szukano Żydów. Co sądzisz o takich formach mobilizacji? Czy popierasz siłowe metody policji i TCC? Więcej najświeższych wiadomości można zobaczyć na naszym kanale Telegram, link w bio.